Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z tej strony dominoiuse. I dzisiaj zagramy w koło fortuny w Brawl Stars. No to najpierw wam pokażę koła. To jest koło numer jeden, tu się losuje wszystko. No, no to losujemy najpierw postać, jaką będziemy grali. Pierwszą postacią, jaką będziemy grali, to będzie Daryl. Spoko. Teraz musimy... No nie, to nie to. Teraz musimy wylosować, jaki będzie tryb. No, bo ja to po cyferkach wpisuję. Pierwszy tryb, czyli będzie to Gem Grab mm, jako Daryl. Okej. Spoko. Czy Daryl na tą mapę jest słaby, ale może da, udamy, dam radę coś ugrać. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Zrobimy takie trzy albo dwa losowania. Zobaczymy, ile wyjdzie mi minut. Mm, I jak to będzie. Chciałbym jak najlepsze filmy dla was zrobić, więc... A teraz są wakacje, mam wolny czas. Więc po prostu mogę dla was więcej nagrywać. Ja się tu rozgadałem i aktualnie przegrywam, więc się no... Trzy, trzy, oni mają trzy klejnoty, my jeden, nie jest źle. Tylko mi się to nie podoba ten Crow, że on ma tak dużo. O nie. Dobra, na szczęście daliśmy radę z tej sytuacji swojej wyjść. Bo mamy trzy trzy aktualnie. I ten Mortis będzie tu podjeżdżał. O, chyba go ścięło. No w takiej sytuacji gościa ścięło. No nie powiem, nie fajna sytuacja. <clears throat> Mortis się już rusza niestety. Są zamknięci, idealny moment, ale ona będzie, Tara będzie ultowała, więc ja jednak może tego... O! Tak, dobra, zabiliśmy go, mamy odliczenie. Raczej wygrana gierka, no chyba że ta Jessie coś tutaj odwali słabo. Niech, niech się cofa ta Jessie, bo było lepiej. Bo jak mogą nas zabić, gdyby się tak nie cofała. No, o tym mówiłem. Dobra, dobra, no dobra, jest ogarnięta sytuacja. Jeszcze ten Mortis ma lagi. W tym momencie za osiem sekund wygrywamy tą giereczkę. Przejdziemy do następnego losowania. Chyba będzie trzy losowania, jak się uda. I będzie fajnie. Plus osiem, spoko.
Dobrze, najpierw losujemy tryb. Trybem będzie to znowu Gem Grab. Okej, no spoko. Tylko jaki będzie teraz postać? Jaka będzie postać? Carl. Okej. Tutaj super rary nam losuje. Mi się to całkiem podoba. Całkiem mi się to podoba, że super rary nam losuje. Ja jestem z tego zadowolony. <clears throat> Idziemy na zbiór klejnotów i idziemy zagrać gierkę. <clears throat> Mamy cztery minuty nagrania, więc chyba jak rozegram szybko tą rundę, to może uda się nam trzy koła fortuny. Jak chcecie takie następne takie filmiki, to oczywiście chętnie chciałbym u was widzieć miły podzew pod tym materiałem, typu na przykład jakieś lajki albo komentarze miłe. Ja to naprawdę bardzo szanuję. <laughs> Szanuję. Coś źle się wysłowiłem, lubię to bardzo. O, przepraszam. Szanow... No i przepraszam za mój śmiech, ale ja mam niestety taki, no nie, według mnie nie za fajny śmiech. <clears throat> Dobra, ta Penny raczej nie, nie będzie problem. O, właśnie dostała. No, raczej to będzie łatwe giereczkę. Raczej nie są to jakieś pro... O! Dobra, uciekamy. No. Powiedziałem, że łatwa gierka, coś tu się jednak zepsuło. Niestety ten blok zaczął kręcić, ale to da się jeszcze to... No, to, to, to tylko by wystarczyło zabić i by było. Dokładnie. Zabita. Pam. O nie. Ona jest strasznie broken postacią ostatnio. Wygrali tą grę. No niestety. Jednak się, co pomyliłem się do, jednak co do naszej wygranej. I oni aktualnie wygrywają raczej tą gierkę. Raczej nie będziemy już dla nich problemem. No. trzy, dwa, jeden. Przegraliśmy. Niestety. Gry numer dwa. No smutne. Wolałbym jednak wygrać. Lecz przechodzimy aktualnie do następnego losowania. Losujemy postać. Jaka to będzie postać? Będzie to Carl. Wiecie co, chciałbym, żeby bardziej był ten filmik urozmaicony, więc losujemy jeszcze raz. Jeszcze raz. Mamy Mortis. Spoko. Teraz losujemy na następnym kolu, kole tryb.
Znowu Gem Grab. Nie, ja chcę bardziej tutaj ciekawy, żeby był ciekawszy odcinek. Jeszcze raz wylosujemy. Naprawdę był znowu Gem Grab. Na szczęście czwóreczka. Czwóreczka, czyli oblężenie. Idziemy Mortisem na oblężenie grać. Zobaczymy, jak to będzie. Trudna będzie ta gra. No ale cóż, postaramy się wygrać tą grę. No a tą mapę jest bardzo dobry takie rzucacze. <laughs> No wszyscy mają oni z tamtego teamu rzuca, rzucacze, czyli na przykład Dynamike albo właśnie Barley. Tick ostatnio został dodany jako rzucacz. Więc ja to tak nazywam, ale to nie są rzuca, rzuca. Miotacze to się nazywa w grze, a to no to mówię rzuca. Dobra, be, nie, bez komentarza, po prostu to zostawię może lepiej. O nie, głowa. Pierwsze obrażenie im nie zniszczy raczej, ale powinno obić. No chociaż oni mają te postacie właśnie takie miotacze. To znaczy, że to słabo im obije niestety. Dobra, nie, ja, musimy się wycofać, bo oni obronią to. O. Dobra, będę sobie zbierał te śrubki. Oni mi raczej nic nie zrobią. Więc ja sobie pozbieram. O nie. I głowa. No i... O, przeżyłem. Dobra. Ja będę zbierał tu. Okej. No, wygrana raczej gierka. Nie powinna być problemem ta gra. Tak szczerze. Nagramy raczej jeszcze jeden film z Koła Fortuny. Bo mam jeszcze dwa filmy. Pomysły na dwa filmy, które za niedługo raczej wlecą na kanał. No, za parę może dni. Zobaczę się jeszcze, jak to będzie. To tyle, co chciałem powiedzieć w tym filmiku. Ja was żegnam. Byłem dominoiuse i do widzenia.